Ej, jest sprawa, Janusz z restauracji się pyta. Taka sytuacja. Był u mnie pracownik na obsłudze zamówień w gastro lokalu z dowozami. W umowie mieliśmy termin płatności dziesiątego dnia miesiąca. Przyznaję, słaby okres, więc nie przelałem dziesiątego dnia. Chcę uregulować to na koniec miesiąca. To znaczy, chciałem, bo pracownik wpadł na genialny pomysł, a mianowicie na kasie fiskalnej P O S porobił zwrotu zamówień tak, aby dał on tę kwotę jego wynagrodzeniu, a następnie na terminalu płatniczym zrobił zwroty na swoją kartę płatniczą. Więc mam stratę i masę zwrotów z całego października. Mogę coś z tym zrobić? Młody wypłacił swoje i poszedł w długą, pisząc mi tylko es em es a. Odebrałem swoje. Powodzenia. Zastanawia mnie, jak w ogóle poznał hasło admina do terminala płatniczego. Podejrzewam, że były cztery zera albo, albo jeden, dwa, trzy, cztery. Klienci płacą u nas głównie kartą i nie ma gotówki w kasie przez to. A wy jesteście po stronie szefa, który szuka rozwiązania, czy osoby, która wypłaciła sobie swoje wynagrodzenie w ten sposób?